Witam, z tej strony Piotr Precious Gaming, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 13. Jeśli się Łukaszu,
No dzień dobry, a teraz ja się miałem chyba witać, ale dobra. <laughs>
no to będzie później się witał.
Dobra.
To na pewno ja będę miał spokój. <laughs>
I co się stało na sejmie?
No, dzisiaj, no tutaj presa dostała co tam?
No, a my jedziemy siać.
No, a my jedziemy coś.
To ogólnie coś się pierdzieli nam 13, mamy po 20 FPS-ów, nie wnikam, co się dzieje. I co, my chyba się dzielimy, Piotrek, na pola tak jak ostatnio, no nie, że jeden sieje na jednym, a drugi na drugim.
To ja tego kościoła.
Dobra, to ja pojadę na rzepak. Pszenicę masz ustawioną chyba, no nie?
No.
Dobra. Ja sobie zasieję rzepak na tym o tutaj, o, na jednym teraz. O matko, teraz rozłożyć, jak to się rozkładało? Na podejście chyba, no nie? O. Kurde. O.
Na którym się rozkładało?
To jest rozłożyć. Na O. Podchodzisz i rozkładasz O, klikasz.
A, o, dobra, mam.
Dobra. Kurde, ten dźwięk tego siewnika. Ogłuchnąć, kurde. Ale żebym omijaka zarobił na początek. I wszystko.
Ty jedziesz w koło, czy jak?
No pewnie tak, tym siewnikiem to zapierdalać można.
No to ja to 15. Ja ostatnio jak jechałem ten, co szybko to liczyłem, czy łapki w tył miałem. <laughs>
Co miałeś?
Łapki w tył jak jechałem co szybko.
No ja to.
Więc lecę w 15 sobie.
Kto ci da łapkę w dół?
Ja nie wiem.
Już masz jakiś, co się nie lubią?
No chyba.
Kto daje Piotrkowi łapkę w dół, to ma wpierdol. A ja belkę ciągnę za sobą.
Ale ja mówię, to, ale akurat przy tym odcinku właśnie czy jechałem za szybko, nie? Akurat przy tym. Tylko nie pamiętam co to było.
Ja jadę dwójeczką i belkę jeszcze ciągnę ze sobą. Całe te kostki, które zostały, będzie jakoś się pozbierać. Teraz do omijaka poprawię, żeby nie było, że omijak zrobiony został. Na tym tutaj, co ja sieję, to rzepak daję, no nie?
No ja tutaj pszenica, nie?
Mhm.
A na tym dużym co?
Na tym dużym też pszenicę, no bo mieliśmy już rzepak. Ostatnio to na wszystkich polach rzepak debile zasiali. Bo ktoś zapomniał siewnika przełączyć.
A te siewniki teraz dwa idzie.
No tak, no. Po żniwach trzeba będzie jakiś ciągnik w końcu kupić chyba, albo ze dwa. Nie, mi się wydaje, że chyba sprzedamy tego MTZ-a, no nie?
No.
Jakiegoś John Deere'a kupimy czy coś, bo ten MTZ to jest porażka. Pewnie może sprzedamy coś z małych, albo nie wiem. Zobaczymy. Damy jakiś mniejszy, ale zagraniczny ciągnik. Coś na taki styl zrobimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie po prostu, ile tam pieniędzy za żniwa dostaniemy. Bo siewnika na razie chyba nie ma co zmieniać, bo nawet i nowszy ciągnik sobie z nim poradzi.
Nie, siewnik jest spoko. Jak na razie.
Siewnik daje radę. Przynajmniej zboże z niego szybko nie ucieka, ani nic.
No. Wydajny.
W następnym odcinku tutaj pewnie albo zrobimy sianokos, albo nawozy, no nie? Jakieś te misje musimy też zacząć robić. Bo bez tych misji to po prostu trzeba sprężyć dupę i tego.
<laughs>
I się ruszyć, kurwa, a mnie nawróciło. No i nie przyzwyczajony jeździć takim dużym zestawem. A to chyba zaraz skończysz to pole koło kościoła.
No. I przejadę na to duszę, nie?
No, to mam trochę kręcenia. Bo niby nie jest długo, ale no więcej trzeba się manewrować na nim. Ja sobie wyjdę miniaturkę zrobić. Nie wiem, czy ostatni raz nie siałem. Nie, ostatni raz chyba MTZ siałem, no nie? Na ostatnich siewach, co były.
Ty rozumiesz, że przez parę tygodni u mnie fusa nie było?
Co?
Będę musiał na tydzień teraz nagrać fusa.
No bo już ze mną, u mnie na sejwie.
No można nagrać środę dwa odcinki w sumie.
Dobra. To w środę możemy nagrać w sumie tego, jak to się nazywa. Slicing Lightsa i Rocketa też, no nie?
No.
Jakie inne gry w sumie w środę, na środę do tego. My musimy sobie zrobić jakoś... Ja albo będę na kartce sobie pisał te publikacje odcinków, żeby lenia nie dostawać. Odwróć na odbiór wody. Żeby lenia nie dostawać, to będę pisał na publikację odcinków sobie na kartce, kiedy co wstawiamy, bo inaczej to kurwa my lenia znowu będziemy dostawać, bo tak nie wiadomo co wstawiać, no nie?
No, dokładnie. A można zrobić jakiś taki tam jutro się usiądę do tego i...
Tak. Znaczy ja sobie na kartce pozapisuję, ja wiem kiedy co publikuję mniej więcej, no nie? I tylko, że jak ja sobie ułożę, to będę miał plan od niedzieli, tak jakby. Zapiszę sobie na kartce.
No to razem przełożymy.
Tak.
Można razem przysiąść i się dogadać.
No bo w weekendy my dajemy zazwyczaj w weekendy staramy się po dwa odcinki dawać, no nie? Na przykład Rocket albo Flashing Life.
No. Powiedzmy.
Powiedzmy, dobra. Nawet nie składam tego, bo tu przez krzaki się przebije. Czekaj, żeby teraz tylko w czapku nie zrobić i na pszenicę ustawić. Dobra, jest na pszenicę, na szczęście.
Ale by było jakby za jeden przyjazd. <laughs>
Ile ty jedziesz WR23?
A nie, nie za dużo tam.
Nie, to akurat z takimi siewnikami się jedzie szybko, bo to jest zagonowy.
To ustaję na 2, 3, 1, mogę jechać maksymalnie.
No będę jechał jedynką na razie, najwyżej cię wyprzedzę. Później.
Albo podzielimy to pole jakoś.
No to można też tak by było zrobić. Omijać. Na zimę my w ogóle próbujemy ogarnąć na zimę tego Ski Regiona?
No ja kasy nie mam.
Kurde, 3 złote to kosztuje. Ja ci to kupię. Wiesz co, ja się gdzieś pojadę przeciąć.
Nie, jeszcze zaraz przednę.
Ja już się wcinam w sumie.
Ja jeszcze przeciąłem.
Dobra.
Chyba trochę mi nie wyszło środek. <laughs> Dobra, no jeszcze raz przetniemy.
Dobra, ja...
Ale nie no, zimę byśmy mogli ogarnąć taką kilkuodcinkową serię ze Ski Regiona, no nie? Tam najwyżej ja się sprezentuję. Więc 3 złote znajdę, no.
A czy 3 złote kosztuje?
Co? Na Kinguinie.
A czy 3 złote? Ja tam nie umiem kupować.
No trzeba się nauczyć, jak na Enebie. To jak działa, to działa jak Eneba. Ja na Enebie ty coś kupowałeś w ogóle kiedyś?
Nie.
No to ja tam robię zakupy.
Ja tego na kilka kupiłem.
I na Allegro klucz, kurde, ostatnio. <laughs> Nawet dwa. Klucz na Allegro, klucz. Ta, chyba że na zimę, jakbyśmy nie mieli na tego Ski Regiona, żeby kupić. Zainstalujemy 15, zapis to pobierzemy typowo polską wieś V2 ze śniegiem i będziemy się bawić w śnieg tam.
Nie wiem. To ja bym chciał to Skirakio pograć w sumie.
W zimie?
Mhm.
Bo ja w zimie na przykład będę chciał DSJ parę odcinków zrobić. No nie. Bo to wiesz, DSJ się oglądają. Dwójkę i czwórkę chyba zrobię, parę odcinków. W zimie. Zobaczymy. A co ludzie do gry, tak powiem, do gry, do serii gry z dzieciństwa. Powiem wam ludzie, żeby ta seria była, ale no było kilka odcinków z niej. Już nie pamiętam, kiedy był nawet odcinek ostatni. Byłaby ta seria, no ale ciężko mi przypominać sobie tytuły, w które grałem i tak wiecie, nagrywać coś jedno i to samo. Tak było kilka odcinków, fajnie się oglądało. Powiem wam, że tak jak coś się znajdzie, to na pewno będzie. Ale no na razie to tak, no ciężko powiedzieć. A w sumie Piotrek, tak ci powiem, że tego DSJ to będę wstawiał jakoś nawet na tygodniu z farmingiem, wiesz, bo to wiesz, odcinki z tego nie będą ważyły nie wiadomo ile przecież, bo to kurde gra z 2000 któregoś roku jest, no nie?
Mhm. A na Steamie jest coś podobne do TSJ.
Co?
To jest płatne. A nie pamiętam tytułu.
O kurwa!
Chyba ci tam popiąłem.
Tak. Znowu krótki odcinek, jakiś mamy dzisiaj farta do krótkich odcinków.
Wiesz? No, panie.
Czekaj, ja się złożę. Oj, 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 oj. O. I o. Dobra, lecimy.
Ten jeden czego się nie chce złożyć, halo. Leć tam Piotrek na zlagowaną gospodarkę. I trzeba kończyć. Ty kurde, taki fart dzisiaj, no Zellerbacha nam wyszło 10 minut, a tutaj wyszło tam 13 prawie.
No.
Z głowy mamy w sumie. A wczoraj pobrałem DSJ dwójkę sobie, no nie?
No.
I przynajmniej działa na Windows 10 taką wersję znalazłem, bo ciężko znaleźć, ci powiem, taką wersję, która działa na dziesiątce, naprawdę.
No jest ciężko.
No zobaczyłem w ogóle, czy po formacie działa mi FIFA 11, bo mam do oryginału podpiętą, także... Muszę zobaczyć, ona tam dużo nie waży. Czekaj, stój, dobra. Także co, ty kończysz?
Tak, więc tak, w dzisiejszym odcinku znowu krótki odcinek.
Tak. No taki nie krótki, taki standardowy, bo 14 minut mamy prawie.
I co? No. No, to spoko. To co? Coś chcesz jeszcze dodać?
Tak, widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie już w środę, także co, do następnych, trzymajcie się, cześć!
Cześć.